Cześć wszystkim, tutaj Maja, witam was już w szóstym odcinku na moim kanale. I dzisiaj mam chłopaka na nowym koncie. I on jest murzynem. <laughs> I jestem w szkole. Szukam kasy, bo nie, będę zbierać na włosy, takie fajne. Mam jeszcze sukienkę taką, ale nie będę jej nakładać, bo z tego stracę pieniądze. To tak się bawimy, nie dadzą mi kasy. Dobra. Jest skate park. Kolega jest mój skate park podrywał mnie. O, jesteśmy sami. Nie, jeszcze jakaś dziewczyna. O, jeszcze jakiś facet. Czekajcie. Coś pisał ktoś do mnie? Applejack, co? Co? Applejack, chcesz co? Nie wiem. Ale co? Tak. Tak, znalazł sobie kasę i mi nie dał. Jaki cwaniaczek. Ejej, ale co to on napisał? Bo ja... Nie, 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 nie. Ale co? O co jej chodzi? W kawiarni jest kolega mój.
Dobra, jakie nuty tutaj są. Więc tak, jak coś będzie ciekawego, to wyłączę pauzę, bo na razie włączę pauzę. Dobra. Już jesteśmy w pauzie, niestety nie możemy już gadać na chat i... O nie, jest na telewizorze kontra chłopaki, to znaczy, że zamykamy Mr. Planet. Ale ja chciałabym tak zarobić na włosy, ale teraz nie zarobię. Skoro to narka, to widzimy się w następnym odcinku, ale będzie jutro, jak wrócę ze szkoły. Obiecuję wam. To narka, pa.